Jak Twój mężczyzna powinien zadbać o swoją pielęgnację? Jakie męskie olejki pod prysznic znajdziesz w ofercie Glantier? Jakie składniki aktywne zawierają oraz które z nich posiadają odżywczą moc konopi? Wszystkiego dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Cześć Glantierki, z tej strony Konstancja. Witajcie ponownie na kanale Glantier. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o ważnej sprawie, jaką jest odpowiednia pielęgnacja naszych mężczyzn. O olejkach do ciała dla kobiet rozmawiałyśmy już na naszym kanale. Link zostawiam Wam na dole w opisie. Dziś mam dla Was cztery męskie olejki pod prysznic, w tym dwa zupełnie nowe zapachy. Jakie? Przekonajmy się razem. Zanim przejdziemy do poszczególnych zapachów myjących olejków pod prysznic, kilka słów o ich bogactwie składników aktywnych. Działanie łagodzące gwarantuje nam olej konopny. Doskonałe nawilżenie zapewniają liposomy oraz olej ze słodkich migdałów. Olej arganowy odżywi i nawilży skórę Twojego mężczyzny, a witamina A, E i C zadba o zdrowo i młodo wyglądające ciało. Na koniec warto wspomnieć o zawartych w olejku aminokwasach, które budują tkanki skóry i pantenol, który ma działanie przeciwbakteryjne i kojące. Czy może być lepiej, zapytacie? Może. Porozmawiajmy o tym, jak pachną. Naszą nowością jest myjący olejek pod prysznic o zapachu siedemset dwadzieścia cztery, odpowiednik Paco Rabanne Invictus, liść laurowy, grejpfrut, jaśmin i mandarynka. Na początku urzeka swoją delikatnością, po to by na koniec przypieczętować zwycięstwo. Dla panów, którzy lubią zdrową rywalizację i wygraną zarówno w pracy, jak i w życiu. Stań do wyścigu o sukces razem z olejkiem pod prysznic siedemset dwadzieścia cztery i zrób prezent swojej drugiej połówce jeszcze dziś. Druga nowość, myjący olejek pod prysznic o zapachu siedemset siedemdziesiąt jeden, odpowiednik Christian Dior Sauvage dwa tysiące piętnaście. Nie jesteście gotowi na tą mieszankę. Pieprz, geranium, lawenda i wetyweria. Wow! Pikanteria połączona z ukojeniem. Coś wręcz idealnego dla panów o przysłowiowych dwóch twarzach. W pracy boss, w domu partner, na którego zawsze można liczyć. Dodaj mu siły, wybierając dla niego ten zapach. Zapewniam cię, oszaleje na twoim i jego punkcie. Myjący olejek pod prysznic to męski przepis na skuteczną pielęgnację każdego dnia. Nieważne, czy twój mąż, brat, partner potrzebuje szybkiego odświeżenia po treningu, czy długiej kąpieli przed waszą randką. Śliwka, jabłko, cytrusy i mech dębowy. Czy to nie brzmi jak doskonała kompozycja? Dla mnie jak najbardziej. Bardzo lubię połączenia słodko-kwaśne z drzewnymi nutami. W olejku pod prysznic o zapachu perfum Glantier siedemset dwadzieścia osiem, które są odpowiednikiem Hugo Boss Boss Battle, w którym odnalazłam tę zmysłową mieszankę.
Głębia czystej świeżości i skutecznej formuły. Tak w jednym zdaniu określiłabym olejek pod prysznic o zapachu siedemset pięćdziesiąt dziewięć, odpowiednik Paco Rabanne One Million. Grejpfrut, mandarynka, mięta i cynamon. Jedno z bardziej oryginalnych połączeń, dedykowane dla panów nie bojących się wyzwań. Nuta klasyki z nutką szaleństwa. Twój partner na co dzień pracuje w biurze, a po pracy lubi spędzać czas aktywnie? Ten zapach jest dla niego mocno orzeźwiający, który postawi go na nogi i pozwoli przetrwać cały dzień. Spotęgować zapach może stosując metodę layeringu, o której wspominałam Wam w jednym z naszych filmów. Link zostawiam na dole. Oprócz kąpieli w myjącym olejku wybierz dla niego perfumy Glantier Premium siedemset pięćdziesiąt dziewięć i ciesz się jego zapachem dłużej. Wejdź na w w w kropka glantier kropka com i za pomocą lupki odszukaj interesujący Cię olejek. Nie zapomnij podzielić się z nami w komentarzu opinią, który z nich podoba Ci się najbardziej. Pamiętaj o oznaczaniu nas w relacji i postach na Instagramie używając małpa perfumy podłoga Glantier oraz hashtag Glantierki, a my widzimy się za tydzień. Cześć!